Dobry wieczór Państwu. Oto kiryski CW, Corydoras CW010, odmiana hodowlana Rot po niemiecku, a po angielsku Red. Kiryski już się zadomowiły w akwarium przeznaczonym dla nich. Na pewno już nie są tak przestraszone, jak były zaraz po przyjeździe. Filmowałem jeszcze je w workach, tak więc to ubarwienie było bardziej blade niż jest teraz. Mogą się Państwo temu ubarwieniu dobrze przyjrzeć teraz. Tu. Piękna forma hodowlana tych kirysków. Uzyskana w Niemczech, też z Niemiec je przywiozłem. Oczywiście planuję je rozmnożyć, ale na to jeszcze trzeba sporo czasu. Tak więc tu na spokojnie do tego podchodzę. Mam grupę kilkunastu sztuk, tak więc jest spora szansa, że te kiryski uda się doprowadzić do rozrodu. Natomiast jeszcze trzeba trochę poczekać, aż dojrzeją. I po prostu będzie to możliwe. Widzą Państwo na dnie biały piaseczek typowy dla kirysków w najdrobniejszej granulacji. Raz, że stymuluje naturalną aktywność tych ryb, a dwa, no, że powoduje, że kiryski nie chorują na choroby bakteryjne wąsików, które potem mogą wręcz im obumierać. I niestety no, przy hodowli tych ryb jest to bardzo ważne, no bo raz, że ryby okalecza, a dwa, no, że jednak biorą udział w rozrodzie podczas składania ikry. I tak więc jest kluczowe, żeby te ryby utrzymać w dobrej dyspozycji, w dobrej formie. Piasek na dnie, taki jak Państwo tutaj mogą sobie zaobserwować. Akwaria tutaj typowo pod kiryski, może dam dalszy plan. Regał, który ma długość 1,50 m, głębokość pół metra, 50 cm. Przede wszystkim chodziło o to, żeby te akwaria miały dużą powierzchnię dna, co jest kluczowe przy kiryskach, przy ich odchowie.
Akwaria według mojego projektu. Poprzeczne belki wzmacniające konstrukcję. Z tyłu taka delikatna poprzeczka, na której są oparte szyby, tak więc parująca woda skrapla się i wraca z powrotem do akwarium. To mogą się Państwo przyjrzeć jeszcze innym tutaj kiryskom. To są już moje uzyskane z hodowli młode Corydoras burgessi. Można też dostrzec, też przywiezione z Niemiec, Sturisome Festivum, młode sztuki. Jest ich tutaj w sumie paręnaście sztuk. No i na samym dole mam zupełne maluchy kiryski Corydoras duplicareus. Przede wszystkim tutaj Państwo je mogą zaobserwować podczas żerowania. No i jeszcze wrócę do pięknych kirysków przywiezionych niedawno z Niemiec. Przedwczoraj do Corydoras CW010 rot po niemiecku, po angielsku red, takiej czerwonej formy hodowlanej, podkreślam, nie dzikiej, uzyskanej przez niemieckiego hodowcę. Dziękuję bardzo Państwu.